Siema. Jak mogliście niedawno zauważyć, organizowaliśmy turniej w Raście. A jeżeli nie mieliście okazji uczestniczyć w tym wydarzeniu, to zapraszam was na Discorda, gdzie ewentualne przyszłe turnieje już was nie ominą. Nie przedłużając już dalej, zapraszam do oglądania. Let's go, let's go everyone. Oh my god, sto czterdzieści cztery F P S-y. E, plan jest taki, aby ogrodzić sobie Sulfur Quarry i sprzedawać siarkę za diesel. E, fun fact, helki się respią na drogach. Mm, nie wiem, jaki jest, jaka jest na to szansa, żeby znaleźć, ale respią się. Okej, polecimy sobie na gas station na szybko. I chcę się zbudować, tak jak mówiłem, O cztery. O cztery chcę mieć maina, prawdopodobnie. Mm, myślałem też nad L siedem, żeby mieć maina, a po prostu ogrodzić sobie quarry, tak? Mieć ogrodzone quarry. Ale to jeszcze zobaczymy. Kurde, klify, no super. Fuck off. Lecimy na power planta, zgarniemy sobie z power planta na szybko diesla. Mam nadzieję, że mi się myszka nie rozładuje. <laughs> Bo trochę tam mi coś yy, narzekała, że e, powoli bateria się, kurde, rozładowywuje. W środku fighta, kurde, byłoby źle. Teraz troszeczkę stone'a by oddało. Nie pamiętam, ile jest, żeby wejść tutaj do tego silosa. A nie chciałbym zginąć. Nie za dużo może? Może mi tyle wystarczy? Nope. Dobra, wiem, że mielenie jest przyspieszone, co jest super sprawą. Okej, jak tu nie będzie diesla, to prawdopodobnie coś się zgliczowało, bo no po świeżym restarcie serwa powinno wszystko być zrespione. A jak nie będzie, to... To nie wiem czemu tak. No dobra, no, no to lecimy chyba tak to pod bazę. Jest parę niedociągnięć na tej mapie, <laughs> nie powiem, że nie, ale to jest custom mapa robiona dzień przed przez jednego z graczy, więc... Zbuduję się możliwie najbliżej quarry. Będę miał tutaj spokój pewnie. Tutaj jak będę, jak postawię sobie dwa na jeden, to będzie super. Super, to teraz potrzebuję drewna. Mamy bazę. Nie za dużą, ale mamy. Więc super, super. Dobra, mm, zbieramy sobie zaraz skałki. W sumie zastanawiam się, czy nie lepiej zebrać jedną, sk- jedną skałkę metalu i nie zrobić sobie W B jeden i od razu polecieć na tego. Do, po metalowy kilof. Chyba tak zrobię. Tam widzę konia. Joinknę tego konia na szybko.
Wracamy do bazy. Przepalanie jest oczywiście szybkie, więc totalny luzik, jeżeli chodzi o to. Dobra. How much do I need? sto pięćdziesiąt, elegancko. Oj, nawet siekierę mamy. Jeden scrap. <laughs> Craft, super. I możemy wrócić. Dobra, tych skałek jest tu naprawdę dużo. Ale zajmę się teraz scrapem, żeby trochę balansu jednak zachować. Nie tak farmić skałki, skałki i tak dalej. Zbiorę trochę drewna na zapas i lecimy zaraz na skałki. Nie? Oh shit, ma podobny pomysł do mnie. Ktoś tu chyba... Ktoś tu chyba chce się zbudować. Chciałbym go wykurzyć z terenu oczywiście jak najszybciej, nie? Logiczne. Ah, fuck me! Nie wiedziałem, że on tak to zrobi. Ah, my bad, my bad. Co? Stary, co? Szkoda, że misnąłem. Jakbym mu wyjebał banie, to by zginął. Jak on stawi- zacznie stawiać T C-ki z kamienia, to będzie duży problem, naprawdę. Nie wierzę w to! Fuck me! No i postawił sobie tam bazę. Mm. Nie mogę z niego, no. Chyba muszę też T C-ki powstawiać, bo to inaczej nie wyjdzie. On teraz gdzieś odjechał na koniu. Muszę szybko powstawiać T C-ki, bo... No jak on będzie miał T C-ki, to jest G G, nie? Dobra, wywalone, że to jest źle nawet postawione jakby.
Okej, ale chociaż mam T C-ki, nie? Kolejna osoba! Kolejna osoba się tutaj zainteresowała. Odwalcie się, odwalcie się. Nie chcę was tutaj. Nie wiem, kto ma tamtą bazę, ale ja myślę, że to będzie spokój, a ludzie, kurde, Sulfur Quarry bardzo, bardzo chcą. Jestem zaskoczony, naprawdę. Koń, super. Czemu ten hazmat się tak długo zakładał? Uuu, teraz z ekwipunku długo się zakłada hazmat, nie wiedziałem o tym. Farmiąc tak naprawdę można dużo zgarnąć w krótkim czasie. Nail gun i kusza. Inaczej się nie da. O, już widzę jakiegoś typa na koniu. Jestem ciekaw, czy to właściciel tej bazy, tego przy kampie.
Co wy kurwa duo gracie, ty?
Jakie duo, jakie duo, ja?
No stary, no z kumplem tu siedziałeś obok, on aktualnie leży, albo nie wiem, wykrwawił się prawdopodobnie.
Ja k***a nawet nie wiedziałem, że on tu był, nie żartuję! Stary!
Aha.
What the fuck? Ale win, ale win, mamy rewo. Mamy rewo, let's fucking go! Muszę się go nauczyć. Tak szybko dla wyjaśnienia. Okazało się, że w tej walce uczestniczył jeszcze jeden kusznik. Dlatego ten typo z Rewo trochę się zdenerwował, bo myślał, że jesteśmy duo. No ale oczywiście tak nie było. Let's fucking go. Teraz będę wychodził na Rewo. Jezus Maria. Jak mnie to przestraszyło. No witam.
To co, runda druga? No cześć.
Nie.
Do bazy, do bazy, szybko, bo tu wrócę.
Dobra, już spierdalam. Dobra, zjebałem to, nie powiem, że nie. Kurwa, nie mogę, nie mogę.
No cześć.
<laughs>
Podnieś mnie, nie być menda, podnieś. Dla widza, dla widza podnieś.
Sorry, ale będę. Stary, masz za dużo, żebym cię podnosił, sorry. Really? Okej. Mamy to. Ile mamy skrapa? Nadal tysiąc. Dobra, tysiąc skrapa. tysiąc dwadzieścia pięć. Uuu, tomik. Nie mam ani jednego S M G body, więc to by nie miało sensu, żeby tomika robić. Mógłbym zrobić Pythona, ale czy ja coś przypadkiem do budowy jeszcze nie będę potrzebował? Chyba się nauczę po prostu tak i tyle. Na pewno chcę zrobić tak, okej. Na razie tak zostawimy. I skraftuję sobie Pythona. O, on przepala diesla na siarkę. Jestem ciekaw, gdzie on polazł. Na pewno tak sobie o nie polazł nigdzie. Musi gdzieś siedzieć. Okej, słyszę go. O, o. Skąd?
Krwawie się.
Pamiętasz, jak mnie zabiłeś?
Nie, nie pamiętam.
No jak sobie drewno ze mnie wypadło aż. Podnieś mnie, nie być menda, podnieś.
A może, może.
Ja sobie tylko dieselka wykopię i idę stąd.
No wiem, ale ja chcę tego diesla, stary.
Co się skradasz?
A co mam do wyboru, no? Nie wskoczę nawet do bazy, bo mi zni...
Ja co tylko kopałem.
Ile miałeś diesla z ciekawości?
Chcesz Pythona odkupić?
Nie, nie potrzebuję.
Trzy. I tyle mam siary.
<laughs> Ja pierdolę. No wiem, bo trzy to będzie siedem i pół koła. Dobra, idź już. Daj mi spokój, człowieku. Idź sobie, wracaj na tugboata.
Masz drabinę.
Dzięki.
A to wiesz, skąd przyszedłem?
Chcesz odkupić Pythona? Co to za propozycja? <laughs> Przez kolejne pół godziny nic ciekawego się nie działo. Zająłem się głównie budową bazy. I gdy ta była już zbudowana do takiego stanu, że mogłem ją bezpiecznie zostawić samą, to poszedłem po skrzynkę na powerplancie. Imagine, jakbym to na wanilce budował. Uuu, wait, skrzynka na powerplancie. Chodźmy tam. Mam bardzo gówniany strój. Powinienem mieć hazmata, bo tam w połowę miejsc nie wejdę sobie. No ale trudno, no spróbujemy i tak. Nie zaszkodzi. Okej, Python, S A R. Nie wejdę tu na pewno. Może i wejdę?
Ała, kurwa, to nie było miłe.
Czy mnie kurwa widział? No, w bombkę trochę dostał, nie? Spadł. Skinął. Chętnie zastaszuję Sara. I tak nie ma ammo w nim. Ciekawe, że on spadł, trochę beka. <laughs> Nie powiem, że nie. W ogóle skrzynki tu nie widać prawie.
Nie no, czy on będzie teraz kampił, tak? Czy on tylko sobie tutaj przyleciał, bo chce zrobić, ale on nie zrobi stamtąd. Mhm. Ja nawet medów nie mam. Ile tu zostało? czterdzieści sekund. Tego się obawiałem właśnie, że ten wróci. Mam tego Sara na dziesięć ammo, no mogę spróbować, nie? Skrzynka dopiero teraz się otworzyła. Super, że tu nie ma radiacji. Umarła. No way. Czy ja mogę podnieść ten plecak? Aha. Wywalone mam w tego drugiego Sara póki co. Zrespię się, najwyżej go później podniosę. No way. No way, nawet nie musiałem zabijać jej. No ten drugi ją zabił. Skraftowałem parę dzid, aby zniszczyć turety sąsiada. Jeżeli kopalnia miałaby być tylko moja, no to oczywiście nie mogło tam być jego turetów. Zajebiście. Żeby nie było, nie robiłem tego dla Pythona, ale dla przejęcia terenu. Później postanowiłem, że będzie idealny czas na zabezpieczenie moich T C-ków, ponieważ nadal nie miały one ścian.
Jest. Ale autobus. Chciałem zrobić compound wokół kopalni, ale przeszkadzał mi w tym tisik mojego sąsiada, więc musiałem się go pozbyć.
Chciałem powiedzieć, że oficjalnie query będzie moje, ale tu jest jeszcze jeden T C. Fuck. Nie decayuje się, nie? Ech. X D nawet tego nie zalokował. Ech, to jest coś, czego się obawiałem. Of course. To mogę tego T C zniszczyć i sobie postawić nowego chyba, nie? No cóż, jakoś trzeba sobie radzić w tej grze, tak? To, że zabiłem gurów Campus, to mniejsza, okej. Dobra, dwie ceki, dziesięć haków potrzebuję.
Kurwa, miałem ten turret i tego zniszczyć. Myślałem, że będzie trudniej. Super, teraz mogę to ogrodzić. W sumie patrolkę bym zrobił chętnie. Powinien ją zestilować, come on, come on. Idę ją zestilować. No way. Czy idzie noc, czy mi się tylko wydaje? Jak idzie noc, to ja zakładam tłumik i tak się będę bawił. Miałem gdzieś noktowizor. Idzie noc, nie wydaje mi się.
W końcu robimy jakiś profit. Już chyba skrzynki. Ta. Nice. Super. S zajebiście. <laughs> O kurwa. Oh my god. Jedna z lepszych helek. Naprawdę, to była bardzo dobra helka. I wydaje mi się, że teraz jest najlepszy moment, aby zakończyć ten film. Oczywiście jest to dopiero pierwsza część całego turnieju, a więc jeżeli nie chcecie przegapić kolejnej części, to możecie zasubskrybować ten kanał. A teraz dziękuję wam bardzo za oglądanie i do następnego.